Kurde, możemy go kiedyś zabrać do tego parku dla psów. Zresztą mówiłeś, że nic nie ma w tym.
Dla policji?
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs> Nie, ja bym wolał, żebym się z takimi ludźmi nie zadawał.
Nie zadawał?
Nie, to nic dobrego nie wnosi w życie.
<laughs>
<laughs> Uwierzcie. <laughs>
A wręcz może zaszkodzić.
No tylko i wyłącznie. Przecież Enzo się nie umie bawić z innymi pieskami, z nim się nikt nie chce bawić. Znaczy on się umie bawić, tylko z nim się nikt nie chce bawić.
Nie. Bo on jest za ciężki. Jakby miał takiego pieska, który jest tej samej masy, to by szybko się zorientował, że nie można walić kogoś łapą i klatą.
Dokładnie. Właśnie, może ktoś chętny na ten, do zabawy z Enzo, bo nie ma, szukamy pieska podobnych gabarytów, bo no normalnie nikt się nie chce z nim bawić, żaden piesek, no też się nie dziwię, no.
Tak! Dokładnie. Musi być ten, minimum 60 kilo, odporny na wstrząsy, <laughs>
<laughs> I nie zwracający uwagi na ślinę.
pokojowo nastawiony, nawet jak ktoś jest wybitnie upierdliwy.
I żeby nie przeszkadzało pieskowi, że Enzo lubi lizać czochy.
Nie. <laughs> Dokładnie. I nie może absolutnie szczekać, bo Enzo się tego panicznie boi.
<laughs> No, dokładnie.
<laughs> To może w sumie jeszcze poszukujemy wielkiego kota. <laughs>
<laughs> Dokładnie. Turbo kota.
Turbo kota.